Cześć, jestem Keltim, witam Was bardzo serdecznie w już szesnastym odcinku. E, I jak dzisiaj mieliśmy e, wybudować ten mob grinder, tak i też zrobimy. Au. E, tak, tutaj jak widzicie, nie wiem, czy wam pokazywałem e, z tym kilofem, że e, jest on naładowany, teraz on może niszczyć te całe złoża. Ale chyba raczej o tym nie wspomniałem. E, a nie, no na, nie, na trybie hardcore jednak o tym mówiłem, więc tak, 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 to, no ale kto nie oglądał, to nie wie. E, jest coś takiego w tym kilofie, że on teraz zaczął się niszczyć, chyba też wtedy się niszczył, ale nie do końca to rozgryzłem jeszcze, jak on był czarny, teraz lepiej to widać, ale jeśli będę trzymał prawy przycisk myszy i kopał na przykład, nie wiem, tą ziemię, to on nic chyba nie zrobi, a może, czekajcie, zbierze? Nie, nie zbierze. Ale jeśli, e, zaraz, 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 e, nie, no siekierka to mi w ogóle niepotrzebna będzie dzisiaj. Dobra, chcę się wspiąć po kryształ, wiecie? Yy, okej. Okej, jakie to fiery chyba, tak? Fiery. Zobaczcie, jak klikam prawy przycisk myszy i to, to nic się nie dzieje, ale z tym... Dobra, ciekawe, czy to działa na te złoże właśnie, kurde. Ja tu wydobyłem tym sposobem węgiel. Tu był... Tu gdzieś też był, ale nie wiem, spróbujemy, bo to się trzyma prawy przycisk myszy. O, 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 o. Patrzcie, tak. Widzicie? Po prostu prawy przycisk myszy klikam i wszystko się ładnie wydobyło, co przyspiesza pracę. Tam zrobić taki szary metalik, chwilę się pokopiuję. Przy okazji jeszcze creepera jednego wyjebałem, za przeproszeniem, glowstone'owego. I znów mam sporo glowstone'a, także mogę sobie zrobić drugi taki kilof i nic mi to. I od razu zbiera nam do plecaka, więc nie musimy nawet stawać. E, to tak. Tu sobie już poszerzymy. Tu, tu będzie taka nasza stacja tych kolejek. O tak. O, aqua. Nie, czy jak on tam, jak, nie wiem, ja nigdy nie umiem tej nazwy, nie zapamiętałem go. Vaporose, o. Dobra, tu ziemię weźmiemy. Spoko.
Ojej, chrzani się wszystko. O, tak. Dobra, tu jeszcze poszerzymy. I tu te tory można by było o... To i tak bym złotych potrzebował, kurde. Nic, to dokończę te tory. Także tutaj zrobię taki zajazd mały, o tu. Także w tym nie będzie problemu, ale na razie się zajmiemy się tym mob grinderem. To tak, tu jeszcze powiększę, żeby można było spoko zejść z wózka. O, widzicie. I było go sporo. Kopiuję za ten redstone sobie, ale no pięćdziesiąt dziewięć nie zaszkodzi nigdy. E, I tak. E, tu, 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 tu. E, no to zróbmy sobie tu przejście. A może o tak, takie dłuższe troszeczkę. O takie. No i teraz by przydało się wykopać to gdzieś tak z dziesięć na dziesięć. E, czyli to by musiało być po e, pięć, to z tej strony to nie, to musi być jedenaście. No nic, to pięć to pięć to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No właśnie. I w tym ten kilo, że rozpieprza pół terenu. Ale no tu był węgiel niby, nie? To tak, to pięć jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. E, ale czekajcie, bo to oryginał to ja chyba tam jakieś siedemnastka, ale nie, nieważne, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, tak jak się by wydobywało, byłoby fajnie. I teraz w tą musi być jedenaście, czyli z tej musi być dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, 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 czekajcie, już się gubię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. A nie, to źle, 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 źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Plus tamto jedenastka to tak będzie, o tak. I w tą jedenaście, dziesięć, dwa, trzy, cztery, o, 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 o no. O kurde, no to trafiliśmy. To tu już przerywamy pracę, bo tu możemy mieć nad łbem źródło lawy. To w tą. Niestety.
To będzie tak jak w oryginale, zrobię już siedemnaście na siedemnaście, będzie więcej mobów. E, to tak. Odtąd będzie po osiem, bo będzie osiem i osiem, szesnaście i to plus to będzie siedemnaście. Czyli to weźmiemy na współrzędne sobie. To będzie oczywiście to pierwsze piętro zabijające, bo jeszcze spawnujące później, ale to o tym zaraz. To tak, y, tu mamy współrzędną, jak to idzie. Y, aha, od sto sześćdziesiąt dziewięć y, plus osiem, sto siedemdziesiąt. Tak? Ale czekajcie, bo to jest... Nie, to nie. Nie, to od sto sześćdziesiąt dziewięć, nie, to by było sto sześćdziesiąt siedem, tak, ale to ta? To jest to... A bo ona w dół idzie, a to sto sześćdziesiąt jeden. Myślałem, że ona do góry będzie szła. sto sześćdziesiąt jeden, dobra. Tą samą stronę osiem, czyli ona idzie teraz do góry. Aha, o. Hehe. Dobra, tak, sto sześćdziesiąt dziewięć, no tak, tak, to sto siedemdziesiąt siedem. Do sto siedemdziesiąt siedem, sto pięć, sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt siedem. Ok. Teraz w tą trzeba siedemnaście już. To jest jak? sto sześć, sto pięć, to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć do osiemdziesiąt dziewięć. No to to już niepotrzebne, dobra. I w tą siedemnaście to jest, e, jak to idzie? Tu do sto sześćdziesiąt. Proste. Nie wiem, co te czarne kulki, ale ich się nie da niestety jakoś zbierać. Do sto sześćdziesiąt. On niszczy chyba jeszcze szybciej, powiem wam, niż diamentowy kilof, naprawdę. sto sześćdziesiąt. I tu powinniśmy się przebić w tamtym rogu tamtego końca. Tu powinien wyjść kwadrat.
Wyszło. Wyszło. Bardzo ładnie. I teraz wystarczy, że oto usuniemy po prostu całe te paski i mamy pierwsze piętro zabijające, później jeszcze będzie piętro spawnujące, ale na razie to trzeba spieprzyć. Okej. Będzie można tak kilka tych pięter spawnujących, ale no na razie sobie jedno, no, niech się w tym jednym będą spawnowały. Te zabijające będę sobie dopiero jak tamto wykopię to pięterko. Jeszcze nie wiem, jak one będą je zabijał, chociaż taki wtedy wezmę ten sposób, co widziałem kiedyś, co kiedyś o tym czytałem, to w starszych wersjach takie robiłem, to fajne było, że normalnie zabi-, o, złoto. Że zabija lawą. One wpadają do lawy, a lawę podtrzymuje drabinka, zaraz wam to zresztą pokażę, mam dlatego te cztery wiaderka, cztery wody skopiowałem. <laughs> Ale nie no, mówię, tak kopiowanie to kurde takie trochę oszustwo, ale no fajne, jednak mi się, mi się to osobiście yy, podoba, bo daje dużo możliwości, nie? Nie trzeba też aż tak czekać i w ogóle. Jedni mogą mówić, że to oszustwo, ale urozmaicenie gry, tak powiem. A przecież i tak jedną część muszę tego zdobyć, także metalu to nie kopiuję, no bo metal to wiecie, tam przetopię sobie, ale takie mówię rzeczy jak złoto, czy tam jak węgiel, to no ho, ho. Czekajcie, tu ja na czym gram? <laughs> Pikfu. Dobra. O, Gites. I zaoszczędziło mi czterech diamentów. Widzicie? To się nazywa. To. Tu nie. No i dobra, i coś trzeba wywalać powoli. Kamień. Będziemy wywalać kamień. Później zrobię tego skrzyneczkę i to mówię wróci na górę. No, nie <laughs> wiem, po co to zalepiłem. O teraz. Dobra, idę o tym sposobem, żeby się już nie zmylić.
Ten kilof to się chyba w ogóle nie zużywa, powiem wam. Bo jaki był, taki jest. I redstone'a mam dużo, także super jest na razie. Gra jest fajna, powiem wam, i kurde, dobrze idzie. A teraz jeszcze tak powiem taka krótką. E, chciałem zrobić let's playa z gry Wędkarz dwa. E, gra bardzo naprawdę prosta, dziecinna grafika, to tylko zwykłe zdjęcia tam i wędka, ale mówię wam, umie kurczę wciągnąć, bo... Yy, czego tej kulki się nie da zebrać? Nie wiem, o co tu chodzi. Ale dobra, mm, wracając do tej. Kupuje się różne tam przedmioty, jakieś nowe spławiki, nowe żyłki, nowe te worble i zachęca się ryby, ciągnie się te ryby, grafika, no powiem wam fajnie, takie troszeczkę można nawet powiedzieć, że realistyczne, no chociaż wiadomo. E, ale o, wow, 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 dwanaście, wow, sporo, to tu było, Jezu, to tu było osiem, wow. No ale dobra, także mówię wam, no znaleźliśmy diamenty, jest dobrze. Starczy już na jedną materię. Jeszcze tylko te, ten jest fuel. I wracając do gry, no to mówię wam, bardzo prosta, ja bym z niej mógł zrobić let's play, jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach. A mógłbym też zrobić z gry y, y, osiemnaście Wheels of America, of America, czy jakoś tak, e, of Steel, a, of Steel, osiemnaście kół z metalu, e, z ciężarówki Howlin, tak? Mamy całą tą chyba serię, bo to ja mam tak Across America, e, Pedal to the Metal, a, e, Convoy i Howlin. I nie wiem, czy coś jeszcze po tym Howlinie wyszło, ale chyba nie. Także mam każdą to, ale no to Across America to już jest takie naprawdę stare, to Pedal to the Metal też. No te Howlin to takie było chyba z dwa tysiące ósmego roku i w miarę takie ładna grafika i Convoy też było fajne. E, także no jeśli chcecie, to mówię, tych dwóch gier, to takie na razie moje propozycje. Także piszcie w komentarzach. I jeszcze dzisiaj tylko piętro spawnujące się zrobi. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, ale nie najwyżej podzielę budowę na dwa etapy. I chyba tak zrobię, powiem wam, jak to łącznie wyjdzie, to to będzie bardzo długo i będzie się bardzo długo wstawiał na YouTube'a, taki jeden długaśny odcinek. A tak podzielę go na dwa i mówię, no nie, może po prostu tak go nawet w trakcie nagram sobie całe, a go podzielę na dwie części i już. E, wiecie co, tego kamienia jest tak zajebiście dużo, ale ja go chyba nie będę brał, bo kobel to przecież mogę w domu skopiować, to kobla mi na razie nie potrzeba. E, także, no. Nie chcę sobie zaśmiecać na razie magazynu. E, a to już chyba było siedemnaście, to ja już co ja kopię. A tu czekajcie, redstone. Chyba tak.
Poważnie. Było naprawdę dotąd wykopane. Zobaczymy. To, to, to też niepotrzebne chyba tu, gdzie ta pochodnia stoi, to też w ogóle. Czekajcie. sto sześćdziesiąt. To jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem. Tak to powinno być dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć. A tu mamy sto sześć, czyli o jedno za dużo. Właśnie. Dobra. Spoko. E, to tak wygląda to się, ale na razie nie zrobię jednak tą skrzynkę, bo mnie to wnerwia, to leżąc ten kobel na ziemi. E, i, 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 i jedna skrzynka wystarczy. To odłożę na razie to z tym już. Co cenniejsze. Po prostu. To, to węgiel. To też, dobra. Pozbieramy. Zobaczmy, ile będzie. Jeszcze jakiś redstone. Trochę było. Aj, no i dobra. Mm, to tak. Możemy przystąpić do budowy piętra spawnującego. E, chociaż tu trzeba podwyższyć o jedno, o jeden, jedną kratkę strop. Nie powiem wam, co się dzieje. Czasami takie mam, że mnie samo coś popycha. I widzicie, teraz nawet nie wciskam nic sobie, sobie mówię wam. Po prostu idzie sam. Ten ludzi gdzieś, nie wiem gdzie. Wystarczy, że się przeloguje po prostu, o. I to znika. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale takie jakieś bugi występują. Dobra.
Kurde. Wiecie, że to chyba rozpędza? Powiem wam kiedyś, o to zobaczyłem, tak naprawdę daje pędu, takie podskakiwanie pod tymi ściankami. Tak jak coś mamy i po prostu wejść w sprint i podskakiwać, to naprawdę daje sporego speeda. Także to jest dobry jest pomysł do poruszania się. E, naprawdę i muszę to, bo to, to nie gdzieś, gdzieś, nie wiem, to chyba wczoraj, powiem wam, yy, już nie wiem, gdzie ja byłem. Oto odkryłem. Gdzieś na mojej mapce, na mojej mapce, gdzieś na górze, nie wiem, nie wiem, gdzie wlazłem, ale i oto odkryłem, po prostu biegłem i zacząłem skakać i mi tak przyspieszyło speeda i teraz sobie przypomniałem przy o tym. To jest naprawdę zarąbiaszczy pomysł. To chyba nawet jak się idzie, to to przyspiesza trochę. Nie. Widzicie? Normalnie takiego speeda nie mam, zobaczcie. O! A teraz tu. O. Także no mówię, to taka ciekawostka. Dobra, to jeszcze zakleimy. Tu będzie musiał mieć odstęp między tymi piętrami dwie kratki, bo potem będzie trzeba tylko wodę jeszcze wlać, zaraz to zobaczycie wszystko. Można, polecam wam, naprawdę dobre do, yy, jak nie macie tej kopiarki. No ja nie będę też kopiował, stąd będę czerpał duży zysk. Yy, nawet do Thaumcrafta przecież można wrzucić różne są badziewie. A czy pozyskać, nie wiem, strzały do, czy z creepera proch, czy tam z jakichś tych nowych jeszcze stworków, które, których nie znam, po prostu je spalić, jakieś itemy fajne, czy ogień na przykład ten pozyskać, także mówię, no dużo, dużo, mózg z zombiaka. O, i takie inne. Ale odstęp musi być między piętrami dwie kratki, także będzie mu-, będę musiał po prostu zrobić dwie i dopiero kopać tą siedemnastkę, a powiem wam, że siedemnaście chyba dlatego, że duże miejsce spawnu jest, a tutaj akurat nie musiało być aż tyle, no ale żeby już tak wyrównać, to i tak jest miejsce do ich zabijania. O tym później.
Jak one będą dedać. Ok, trzeba czyli drugą skrzynkę zrobić. I tak, tu sobie zrobimy drabinkami. Tam to później oczywiście zalepię, bo tam... Ale zaraz, dobra. E, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. I ja dopiero mogę stać. Raz, dwa. E, tu nie mogę jeszcze, dopiero mogę tu. Czyli... Czekajcie, żeby wszystko się zarównało, to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki w bok. Yy. Czyli tak. Odtąd. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest. Dobra. I odtąd możemy mierzyć już siedemnaście. I tak, czyli będzie... Tu jest sto sześćdziesiąt do sto siedemdziesiąt siedem. Kurde, żwir. No nic, dobra, tak. I tu w tą siedemnaście to jest sto sześć, to to będzie maleje to do osiemdziesiąt dziewięć, no tak. Strasznie ciemno. Ale później te pochodnie oczywiście zdejmę. Yy, na osiemdziesiąt dziewięć. Okej. I tu do sto... Yy. Nie, tu też nie będzie pasować tutaj. Tu do sto sześćdziesiąt. Nie, no niby tu to dobrze. Dobra. Mm.
I dobra, i tutaj podzielę odcinek, także będziemy wita-, witam was już, będę witał was w drugiej części. Bo i tak ten jest już trochę długi, <laughs> także w drugiej części dokończymy to i zrobimy te pułapki na y, zabijanie. Y, no i proszę napiszcie pod tym albo pod tą drugą częścią, którą tam wolicie, te, w którym, mm, w którą grę najpierw zagrać, czy tą zrobić z niej let's playa, czy te y, Howlina, czy Wędkarz dwa. Także do zobaczenia w drugiej części. Pamiętajcie o subskrypcjach, komentarzach i łapkach. Siema.